Cześć, ja mam na imię Konrad i dzisiaj przeanalizujemy sobie trochę mowy ciała, zachowań, komunikacji niewerbalnej, ale też słów, jakie używają osoby na tych filmikach, które dla Ciebie przygotowałem, abyś mógł dowiedzieć się, w jaki sposób działa ludzka psychika. Mam nadzieję, że ten temat Cię zainteresuje i zapraszam do oglądania. Na samym początku mamy sytuację przed busem, autobusem, autokarem, gdzie Jerzy Brzęczek robi sobie zdjęcie z byłym piłkarzem. No i mamy taką sytuację, niewinna, nic być może ciekawego się nie dzieje na pierwszy rzut oka, ale jest wiele interakcji między jedną a drugą osobą, gdzie możesz wyczytać, dajmy na to, jakie druga osoba ma emocje albo co sobie pomyślała, ok? Tak więc zobacz najpierw tą sytuację. Ok, coś zauważyłeś? Co mi się najbardziej rzuciło w oczy? Jerzy Brzęczek kieruje dłoń z palcem wskazującym, że on tam idzie jeszcze coś załatwić, z kimś porozmawiać, dajmy na to, i od razu były piłkarz, Wróbel na nazwisko, wyciąga dłoń. Wyszło to dość płynnie i wiadomo, że takie po zdjęciu to sobie uściśniemy dłoń, aczkolwiek pierwotna myśl, jaka kierowała Jerzym, to było yy, pokazanie dłoni z palcem wskazującym, że on gdzieś tam e, leci. Zobacz. Ta sytuacja wyszła dość płynnie, być może już o tym mówiłem, ale są takie inne sytuacje, w których wcale to tak gładko nie idzie. Sam zobacz. Widzisz? Podam dłoń, potem druga osoba poda, ja już ją opuściłem, potem ta osoba opuszcza, to ja dźwignę i zaczyna się robić tak niespecjalnie komfortowo. Zwróćmy jeszcze uwagę na tą osobę. Analizując zachowanie tej osoby, możesz sobie pomyśleć, on tak bacznie przygląda się otoczeniu, że nie chce ruszyć głową tak, żeby to wyglądało ostentacyjnie, aczkolwiek jakby ma to pod kontrolą, ale jednak jest zestresowany. Ja uważam, że ta osoba jest no, delikatnie pod, poddenerwowana. Zwróć uwagę na to, jak e, zachowuje się w dalszej części. Dziękujemy sobie, kiwnięcie głową, jak najbardziej e, wszystko super. Ręka lewa skierowana w stronę guzików od marynarki, poprawiamy się. Wiadomo, że wszelkie interakcje wywołują w nas mniejszy lub większy dyskomfort, poddenerwowanie, stres. I tak tutaj też yy, to można zauważyć. W momencie, kiedy jest jakaś interakcja z drugą osobą i nasza ręka idzie w kierunku poprawienia marynarki, to jest takie uspokojenie się, jest ok, damy radę. E, zwróć teraz uwagę na e, rozmowę między pilotem a kamerzystą.
Cześć Przemek. Rozumiem, że trenera dobrze znasz, tak? Możesz opowiedzieć skąd?
Tak, znam z trenerem, tak. Pracowaliśmy przez trzy lata w Rakowie Częstochowa, także trenera bardzo dobrze znam.
Trener cię zatrudniał chyba, tak? Z tego co wiem.
Tak, tak. Z nim podpisywałem umowę.
Okej, no proszę. I teraz zmiana branży, rozumiem.
Tak, tak. Trochę wam go zazdroszczę, no ale powodzenia życzę, wszystkiego dobrego.
Zobacz, co się wydarzyło w tej sytuacji. Być może przypomina ci się taka sytuacja, jak dzwoni do ciebie telemarketer i niewinnie pyta, czy ma przyjemność rozmawiać twoje imię i nazwisko. Ty mówisz wtedy, że tak. Zadaje ci jeszcze inne pytania, trochę kontrolne, które kończą się twoją odpowiedzią twierdzącą. To zjawisko nazywamy torowaniem.
Proszę mi powiedzieć, jakiego koloru są sznurówki mojego kolegi?
Białe.
A jakiego koloru jest biała farba?
Biała.
A jakiego koloru jest śnieg?
Co jeszcze pan chce zapytać? Jak miał na imię Jan trzeci Sobieski? Jan. Już to słyszałam.
Ale y, ostatnie tylko, jakiego koloru jest śnieg?
Biały.
A co pije krowa?
Mleko.
Otóż nie.
O, nie!
<laughs> A i co? A, taka była pani pewna?
Jeżeli do twojej podświadomości, świadomości trafiają e, pytania, na które ty odpowiadasz tak, to kolejne tam czwarte, piąte pytanie z automatu jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że również odpowiesz na nie twierdząco. I dlatego też, jeżeli chcesz usłyszeć to swoje upragnione tak w niektórych sytuacjach, interakcjach, możesz sobie to dopisać całkowicie dowolnie do swojej sytuacji. Zadawaj takie pytania i czwarte, piąte pytanie możesz już delikatnie zasugerować z takim, z czymś, co chcesz osiągnąć i będzie o wiele łatwiej, niż jak pójdziesz do kogoś bezpośrednio, drzwiami w twarz. Zrobisz to dla mnie? No ciężko, ale jeżeli będziesz na samym początku robił taki small talk, gdzie druga osoba będzie mówić tak, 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 to jest o wiele łatwiej później. Analizując mowę ciała, możesz wywnioskować bardzo wiele na temat drugiej osoby. Ja nadal się tego uczę i nie jest to prosta technika, aczkolwiek jestem wyczulony na pewne zjawiska. Zwróć uwagę w tym momencie na oczy Grzegorza Krychowiaka. Są zeszklone, a jego źrenice są duże. Takie, takie zjawisko właśnie nazywa się mydriasis. Ja nie wiem dokładnie, jak to się wymawia, aczkolwiek chodzi o to, że źrenice w ciele człowieka są nienaturalnie powiększone. Z różnych powodów. Czasami jak ktoś jest zestresowany, to jego źrenice są powiększone czasami po zażyciu pewnych środków psychoaktywnych i to jest ważne, ponieważ w zależności od narkotyków, jakie weźmiesz, możesz mieć wąskie źrenice albo też szerokie. O, przypomina mi się taka sytuacja, ponieważ jest taki film Requiem dla snu, jeśli dobrze przeczytałem, znaczy wypowiedziałem. Tam po zażyciu pewnego narkotyku źrenica się rozszerza.
I dużo ludzi było zdenerwowanych na tenże efekt. Nie mówię tutaj, że Krychowiak cokolwiek zażył, tylko chodzi mi o to, że coś jest, coś się wydarzyło, coś się stało, dlatego, dlatego też Grzegorz nie jest w takiej, że tak powiem, podstawowej wersji. Zwróć uwagę podczas innego wywiadu, jakiej wielkości ma źrenica. Widzisz, źrenica tutaj jest widocznie mniejsza i oko nie jest zeszklone. Zaznaczyłbym jeszcze raz, tak dla pewności, żebyś mnie dobrze zrozumiał, zrozumiała. Nie doszukuję się tutaj jakiegoś, nie wiem, wielkiego spisku, tylko że to jest pewne odstępstwo od normy. Dlatego też, jeżeli przeczytałeś gdzieś w książce, że powiększona źrenica świadczy tylko i wyłącznie o atrakcyjności, o tym, że osoba jest pobudzona, tudzież podniecona, podekscytowana, to nie można tego tak mocno zawężać. Jest wiele różnych czynników, które mają na to wpływ, aczkolwiek możesz kilka rzeczy odrzucić i domyśleć się, że jedna z tych rzeczy faktycznie miała e, znaczenie. Teraz co prawda nie o mowie ciała, o, o zwrocie grzecznościowym. Na pożegnanie często mówimy do widzenia, cześć, na razie, hej, pa i inne takie. Tutaj mi się podoba, jak masażysta zwraca się do piłkarza, mówiąc
Hermi, dziękuję bardzo.
Dobranoc.
Dobranoc.
Dobrze.
śpij dobrze. Usłyszał śpij dobrze. To jest takie coś delikatnego, co jakby trochę nastraja cię, tak podświadomie wpływa na to, jak będzie ci mijać reszta wieczoru, czy tam noc. Tak samo y, takie nieszablonowe pożegnania często zapadają w pamięć. Wyobraź sobie taką sytuację, że spotykasz się z y, dobrym znajomym i wychodzisz od niego od domu i on na koniec mówi ci dbaj o siebie. I będziesz szedł po ulicy i pierwsze kilka kroków sobie pomyślisz, hej, to taki dziwny, raczej niezwykły zwrot, gdzieś się go słyszało, ale raczej się go nie stosuje i bardzo przykuwa, przykuwa uwagę. Mi się to mega podoba i no, polecam stosowanie takich zwrotów. Teraz drugi film będzie oparty głównie na pożegnaniu Łukasza Piszczka w reprezentacji i na takim pożegnalnym spotkaniu Łukasz wita się z każdym z osobna. Zwróć uwagę na to, w jaki sposób się wita. Z kim mocniej się przytula, robi takiego przysłowiowego miśka, a z kim po prostu zwykłe zbicie piony.
Młody, witam, witam, tam miejsce dla ciebie przygotowałem.
Cześć, byku.
No i co możesz sobie wywnioskować z tego? Jakby na bazie tego filmu chciałbym Cię uczulić na to, że jak widzisz inne osoby, które wchodzą ze sobą w interakcję, to nie są one tylko takie zero-jedynkowe. Aha, on się z nim nie przywitał, to on go nie lubi, ten się z nim przywitał, to go lubi. Jest coś więcej. Sposób bliskości tego, czy przytulamy się tak jak w tym, tak jak widzisz Robert Lewandowski z Łukaszem, czy też krótsze takie zwykłe zbicie piątki od
Młody, witam, witam, tam miejsce dla ciebie przygotowałem.
tak jak w tej sytuacji. I nie chcę tutaj za dużo mówić, ponieważ jest kamera, są pewne, jest dużo różnych czynników, które wpływają na przywitanie, czy tam na inne pożegnania, ale w pewnym stopniu ma to znaczenie na spotkaniach rodzinnych, więc obserwuj jak najwięcej i patrz, jak kto ze sobą się wita. Mówiłem też w jednym filmiku, że kiedy mężczyzna z kobietą są ze sobą blisko, w takiej relacji, można powiedzieć, bardziej zaawansowanej, ich biodra są do siebie zbliżone. W, z kolei, jeżeli wita się mężczyzna z kobietą i są w takiej relacji trochę dalszej, to będzie przestrzeń między ich biodrami. Zwróć na to uwagę. Dziennikarz nie czuje się zbyt komfortowo, widać po jego przestąpieniu z nogi na nogę oraz przyłożeniu ręki do spodni. To nie jest naturalna pozycja, nie jest taka typowa. Jeżeli chcesz wyjść na osobę, która naturalnie się zachowuje w towarzystwie, to w żaden sposób nie wygładzaj sobie spodni, nie przykładaj wewnętrzną część dłoni do spodni. No i co? I tutaj mamy taką dość ciekawą sytuację, ponieważ reprezentacja Polski cieszy się. E, biją brawo, nie ma co tutaj tłumaczyć, co się dzieje na filmiku, bo przecież widzisz, ale zwróć uwagę na relację, interakcję z, przepraszam, z Janem Bednarkiem i Jędrzejczykiem w tym miejscu. Najpierw uderzenie dłonią w klatę Jędrzejczyka yy, i potem przybijamy sobie tak piątki u góry. I jest git, ale za czwartym razem Bednarek chciał jeszcze uderzyć, a Jędrzejczyk sobie odpuścił. I to jest ciekawa sprawa, ponieważ jakby nie trafił. Interakcja została w pewien sposób zaburzona. Ale Bednarek w żaden sposób się tym nie przejął, bił brawo dalej, bawimy się, cieszymy się. Z kolei są takie sytuacje, ponieważ możesz być na takie narażone, że chcesz z kimś zbić, zbić pionę, Ale ktoś nie wystawił ręki, bo nie zauważył, bo nie chciał i z różnych powodów jeszcze innych i twoja ręka tak nieśmiało idzie w dół. I im dłużej będziesz to robił, tym bardziej ta sytuacja dzieje się, staje się taka niekomfortowa dla ciebie i dziwna. Dlatego jak najprędzej o tym zapomnij i warto by było, jeżeli nie chcesz w pewien sposób, żeby twój wizerunek został nadszarpnięty albo żebyś w każdym razie został określony jako osoba zestresowana, to nie drap się po nosie, nie ruszaj ręką w nienaturalny sposób, jakby dodając sobie otuchy. Zwróć uwagę na tą sytuację, która była mega niekomfortowa.
Oh, twenty thousand four sixty-eight. Sorry, you're over. Christopher, congratulations. You got a boat, yeah. Christopher has a boat, thirteen thousand nine hundred thirty-six dollars worth of prizes.
Zaraz.
Hey, thanks for watching the show. Always a blessing when you spend a whole hour with us. Really appreciate it. Please get your pets spayed, neutered, help control the pet population.
No właśnie. Wszystko miało być takie niewinne, bo prowadzący wystawił dłoń, gracz się ucieszył, ale przywitał się pierwszy z kobietą. Prowadzący delikatnie ręką ruszył tak, a dobra, nic się nie stało, teraz będę mówić do kamery. Ale gracz chciał się, yy, nie wiem, podziękować prowadzącemu. No i co? Wyszło nieciekawie. No i dobra, na zakończenie chciałbym Ci powiedzieć o pewnym bonusie, który mam dla Ciebie. Być może kiedyś o tym słyszałeś, być może nie, ale jest coś takiego jak sfery przestrzeni. Jest to pewnego rodzaju nauka zwana proksemiką. I o co chodzi? Każdy z nas ma takie niepisane bańki dookoła siebie, które pokazują, jak komfortowo się czujemy z, drugi, z drugą osobą, z innymi ludźmi w towarzystwie. No i co? Teraz jakbyś mógł sobie no, wyobrazić albo zobaczyć cztery sfery, które każdy z nas ma. One się dzielą na takie coraz większe kręgi. Jest to sfera publiczna, sfera społeczna, sfera osobista oraz intymna. Sfera publiczna jest zarezerwowana dla takich ludzi, którzy są daleko. My się wtedy czujemy komfortowo. Jak przechodzisz ulicą i widzisz kogoś po drugiej stronie, to taka osoba ci nie grozi, wiesz, że ona jest, masz tego świadomość, ale nic więcej z tym nie robisz. Nie będę tutaj wchodzić w szczegóły za bardzo, zarówno w strefie, w sferze społecznej, ale przejdziemy sobie szybciutko do sfery osobistej i intymnej. No właśnie, wyobraź sobie, że jak wchodzisz z kimś w interakcję, to zwróć uwagę na to, w jakiej odległości jesteś od drugiej osoby. Czy jest to odległość jednego metra, czy jest to krócej. Zwróć uwagę też na to, jak ktoś wchodzi w twoją sferę tak za blisko, tak że czujesz, ej, gościu, odsuń się, coś jest nie tak.
No, to jest dość ciekawe mm, doświadczenie, jak ktoś jest przyzwyczajony do tego, żeby komunikować się z drugą osobą na pewnej odległości, a ty zaczynasz narażać, wchodzić, ingerować w jej inną sferę. Polecam.
You know, it sort of looks like, um, a young woman riding bareback. Sort of a Lady Godiva or something.
Of course.
What do you see, Mister Ipkiss?
Um, I, I don't know. Uh, it, bright colors. It's, it's a power tie. It's supposed to make you feel powerful.
No i co? Mam dla Ciebie teraz na koniec w sumie trochę ćwiczenie. Jeżeli byś chciał bardziej być świadomy mowy ciała swojej oraz ludzi dookoła, żebyś zaczął ingerować w przestrzeń drugiej osoby. I nie mówię tego, żebyś robił to niegrzecznie i ostentacyjnie, aczkolwiek delikatne naruszanie i obserwowanie rozmówcy, czy on już w pewnym stopniu zachowuje się tak, hej, gościu, zdystansuj się, krok do tyłu, albo twoja twarz jest tak blisko, że nie mogę skupić wzroku, weź się odsuń po prostu. To jest bardzo interesujące mm, zjawisko, no, tak, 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 tak trzeba to określić. I jeżeli masz na tyle takiego poczucia luzu, to serdecznie Cię do tego zapraszam. Zresztą robię takie kursy od czasu do czasu w Krakowie i tam między innymi ćwiczymy też takie rzeczy. Tak więc wpadaj na stronę internetową i jeżeli jesteś bardziej zainteresowany tym tematem, to rozejrzyj się tam. Ja Ci dziękuję, mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli tak, to życzę Ci miłego dnia i dbaj o siebie. Cześć.